wykończenie. I dziś tak naprawdę jedna przypadkowa bramka mogłaby ten przebieg tego meczu w różny sposób rozstrzygnąć, także cieszymy się, że go wygrywamy. Oczywiście rozmiary nie są dla nas zadowalające, bo powinno tych bramek być zdecydowanie więcej i powinniśmy te mecze szybciej rozstrzygać, przede wszystkim szybciej, żeby nie było nerwowej końcówki, czy nawet drugiej połowy, bo tak naprawdę no, ten mecz powinien być już do przerwy zamknięty. Ale tak się nie stało. Z tego miejsca chciałbym jeszcze pogratulować chłopakom bardzo dobrej rundy. Nie jest ona może idealna, bo zajmujemy trzecie miejsce, ale w okolicznościach, w których pracowaliśmy tutaj, ja mogę tylko być dumny z tej drużyny. Mogę podziękować chłopakom za dzisiejszy mecz, za cały sezon. Dla nas sezon się jeszcze nie skończył, bo mamy jeszcze ważny mecz w finale Pucharu Polski, który też chcemy rozstrzygnąć na swoją korzyść. Dziękuję wszystkim kibicom, którzy wspierali nas, bo tutaj dla wielu z nas, czyli dla chłopaków, czyli z całej drużyny, no pewnie to był ostatni mecz u siebie w barwach Siarki, także chcieliśmy podziękować. Myślę, że ta drużyna dostarczyła bardzo dużo emocji kibicom. Myślę, że wielu kibiców wiedziało, że kiedy przychodzi na Siarkę, to będzie co oglądać. I z tego miejsca chciałem podziękować tym kibicom, którzy nas wspierali, którzy nas merytorycznie krytykowali. No i myślę, że wielu kibiców też po prostu zatęskni za taką drużyną, bo uważam, że ta rozrywka, czyli mecze Siarki była bardzo dobra. Dziękuję.
Panie trenerze, czy wspominany przez Pana ten brak skuteczności to jest przede wszystkim to, co zdecydowało o tym, że nie udało się o te baraże powalczyć?
No myślę, że w dużej mierze, bo tutaj sporo meczów nawet w ostatnim czasie, już nie mówię o tych meczach w poprzedniej rundzie czy na początku tej rundy, nie rozstrzygaliśmy ze względu na ten brak skuteczności, no ale nawet te mecze ostatnie z Podlasiem, ze Starym Starachowice, no to były klasyczne mecze, gdzie my musieliśmy to wygrać. Traciliśmy kuriozalne bramki, przez to traciliśmy też finalnie punkty i tak naprawdę zabrakło nam jednego meczu, zwycięstwa w jednym meczu, bo bezpośrednie mecze mieliśmy lepsze od Podhala i bylibyśmy pewnie na ścieżce barażowej. No tak się nie stało. Dla nas to też lekcja, dla mnie, dla chłopaków, żeby po prostu cały czas iść do przodu i się ulepszać.
Dziękuję bardzo.
Mateusz Majdak, Radio Rekord Sandomierz. I takie pytanie dla trenera Dariusza Kantora. Będą jakieś rozmowy przed jeszcze nowym sezonem 2025-2026? Jakieś tam roszady będą przed rozpoczęciem sezonu?
No myślę, że na pewno.
Mhm. Macie jakieś plany na ten nadchodzący sezon? Jest o coś powalczyć w tej drużynie?
No już powiedziałem, że myślę, że tutaj duże będą zmiany i ta drużyna po prostu no, będzie bardzo mocno zmieniona.
Mhm.
No to trener ma kontrakt, tak? Czy jak?
Tak, mam.
Nie, dziękuję.
Okej, to dziękuję bardzo.
Gratuluję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Powodzenia w kosmosie.